Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj Desperados. Ale nie chodzi o film z Salmą Hayek i Antonio Banderasem, gdzie strzelali z gitar. Chodzi o piwa Desperados. Testów było już dużo na YouTubie, dlatego my skupimy się na czymś innym. Nagramy dwa Desperadosy, które premiery miały w tym roku. To jest El Diablo i El Santo. Oraz postaramy się obalić bądź podtrzymać jeden z mitów. Ile to razy słyszeliśmy, że czekolady z Niemiec mają więcej orzeszków i są lepsze, że chemia z Niemiec ładniej pachnie, a my sprawdzimy, jak to jest z piwami Desperados. Czy polskie i niemieckie smakują tak samo? Oczywiście jak zawsze jest ze mną Radek, który to wszystko nagrywa, który też będzie testować. Także nie przeciągając, zapraszamy na miejscówkę. Jeszcze ogłoszenie parafialne. Alkohol jest dla ludzi powyżej 18 roku życia. Kobiety w ciąży nie piją alkoholu. Nie jeździmy autem jako kierowca po alkoholu. Dobrze, jesteśmy już na naszej miejscówce. Po raz kolejny jest to posiadłość pana Radka. I tak jak mówiłem, mamy dwa tegoroczne Desperadosy, El Diablo i El Santo. Desperadosy dwa z Niemiec i tutaj dwa z Polski w takich samych smakach. Dodatkowo mamy też czekoladę Milka, Twixa i Marsa, żebyśmy spróbowali, czy słodycze z Niemiec smakują tak samo jak te polskie. Przechodząc do cen, Mars kosztuje 99 eurocentów, Twix tak samo, a czekolada Milka kosztuje euro 99. Jeżeli chodzi o cenę piwa, to Desperados Original kosztuje euro 75 eurocentów i jest to pojemność 330 ml. Mojito tak samo. Jeżeli chodzi o polskie ceny, to Desperados 0,6 litra kosztuje 6,99 w Biedronce, a Mojito kosztuje 5,89, więc no, ceny są tutaj różne. Jeżeli chodzi o ceny Twixa i Marsa, to kosztują one w Żabce po 5,80, więc wydaje mi się, że dosyć dużo. A czekolada kosztuje 9,30. Zrobimy to po raz kolejny parami. Najpierw przetestujemy sobie parę dwóch nowych Desperadosów, a później porównamy te polskie i te niemieckie. Zobaczymy, czy smakują tak samo, czy może się czymś różnią. Dobra, zaczynamy od nowości, które Desperados wprowadził w tym roku. Zaczniemy od El Santo. Limonka, guawa i jabłko. Tą guawę to my chyba skądś znamy. Nie wiem, Radku, jakie jest twoje doświadczenie z Desperadosami. Moje jest takie, że zazwyczaj żaden mi nie smakuje. Natomiast ten El Santo uważam, że jest całkiem ok. Jeszcze zobaczmy, ile on ma. 4,5% alkoholu, niedużo. Ostatnio testowaliśmy garaże i mniej więcej tak samo to wchodzi. Czyli w ogóle nie czuć tutaj procentów. Jest smaczne, miłe i przyjemne. Ta guawa, jabłko Moim zdaniem jabłko jest najmniej wyczuwalne, guawa, jak już się ostatnio dowiedzieliśmy, co to jest, to jest wyczuwalna. No i limonka, pozostaje taki bardzo fajny, przyjemny posmak limonki na sam koniec. No powiem Ci, że dobre, wypiłbym do końca, ale Ty musisz jeszcze <laughs> przetestować. Tak szczerze jestem bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczony tym. Dobrze, przechodzimy do El Diablo, czyli tutaj mamy limonkę, czarną porzeczkę i imbir. Zobaczymy, co z tego jest najbardziej wyczuwalne. Szczerze chyba imbir. No ten już bardziej czuć, że jest jakiś wyrób chemiczno podobny. Jest o wiele gorszy od tego, to od razu mówię, że ten jakby mniej mi wchodzi, być może przez to, że te składniki są tutaj zupełnie inne.
Zdecydowanie było widać to po twojej minie.
Jeżeli chodzi o Desperados 2025 Anno Domini, to ten na pewno jest o wiele, wiele lepszy. Tego nawet mi się nie chce dolewać. Pozostaje taki cierpki posmak na języku. Czuć trochę ten imbir, tak? Bardzo, bardzo delikatnie. Natomiast nie są to moje smaki. Krótko mówiąc, bardziej wolę ten żółty.
Mhm.
Jeżeli miałbym wskazać zwycięzcę ewidentnego, no to tutaj ten El Santo mógłbym go o wiele, wiele więcej wypić niż tego El Diablo po prostu. No także nie wiem. Radku, zapraszam Cię, żebyś i Ty skosztował nowości od Desperados.
Dziękuję, nie omieszkam. Czyli tak, Maciek obstawiał El Santo jako dużo, dużo smaczniejszy, dużo lepszy. Dobra, nie wiem, na razie nie czuję żadnego smaku, szczerze mówiąc. Nie wiem, jakieś takie strasznie, strasznie wodniste. No nie wiem, nie wiem, Maciek. Co ty tu wyczuwałeś?
Ja wyczuwałem limonkę i guawę.
No. Mhm. Imbir. Mhm. Tutaj tak. Zdecydowanie przebija się imbir, ale nic poza tym.
Procenty też nie?
Nie. Szczerze? Słabe to jest. Naprawdę. Ani jako piwo, ani jako, wiesz, jakiś taki napój, nie? Po prostu. Nie wiem, bezsmakowe, naprawdę. To jest nasz trzeci test, nie? Trzeci, trzeci. Tak.
Desperados 2025 nie wchodzi?
Nie wiem, jakiś taki...
Ale jakbyś miał wybrać zwycięzcę, to?
O dziwo ten.
Czyli jednak różnica zdań.
Nie, bo jest, wiesz co, bo jest po prostu wyraźniejszy. Cokolwiek czuć. Ja tu nie wiem, no naprawdę.
Zanim przejdziemy do pojedynku polsko-niemieckiego na Desperadosy, to zjemy sobie czekoladkę i zobaczymy, <laughs> czy te niemieckie różnią się czymś od tych polskich. Otwieramy niemiecką i lecimy tutaj z polską. No dobra, próbujemy.
Mhm.
No dobra, jak to czekolada. <laughs> Nie wiem, czy one są takie same, szczerze. Jeszcze muszę po kawałku.
Albo to jest jakiś efekt placebo, albo ta niemiecka wydaje mi się lepsza po prostu. No nie wiem, no będziesz musiał to za chwilę ocenić, ale jedziemy z Twixami. <clears throat> Konsystencję chcesz sprawdzić, tak?
Mhm.
Proszę, do kamery. Ogólnie lubię Twixy. I niemiecki Twixik. Chyba tak.
Wydaje się być dokładnie taki sam. Czy znowu Niemcy mają lepiej?
Nie wiem. Kurde, nie wiem. Pozwolisz jeszcze ten kawałek. Jednak to samo. Kawałeczek Marsa teraz. <laughs> Pomada skleiło. Co do Marsów to nie jestem pewien. Twixy na pewno tak. Czekolada moim zdaniem jest jakby ciutkę inna. A do Marsów no nie mam zdania. Także Radku, zapraszam Cię, żebyś Ty to ocenił.
Okej, powiem tak. Ja nie wiem, które są polskie, które są niemieckie, żeby nie było, więc będę absolutnie obiektywny. Czekolada jak czekolada. Nie czuję różnicy. Żadnej. Dzień dobry.
Dobra.
Tu nie ma żadnej różnicy. To jest to samo. Dobra, teraz Twix. Żadnej różnicy. Absolutnie. Więc nie wiem, jak z tą chemią niemiecką, ale jeśli chodzi o słodycze, to trujemy się tym samym. Mars numer 1, Mars numer 2.
Numer 2.
Noma zwei.
Same shit?
Mhm. Absolutnie.
Czyli według Ciebie?
Czyli według mnie to jest dokładnie to samo. Zarówno jeżeli chodzi o czekoladę, jeżeli chodzi o Twixa i Marsa, to jest dokładnie to samo. Także nie jeździcie do Niemiec po Twixy, bo to bez sensu.
No dobra, lecimy dalej. Wjeżdżamy w Desperados Mojito. Najpierw spróbujemy tego niemieckiego.
Nie ukrywam, że posmak mojito to mój faworyt.
Ewidentnie bardzo, bardzo mocno wybija się tutaj mięta. Ale za mocno moim zdaniem. Strasznie, strasznie miętowe, jakbym przed chwilą zęby umył. No dobra, zobaczymy, czy polskie jest tak samo miętowe jak te niemieckie. Albo przywykłem do tego smaku mięty z tego pierwszego, albo to jest po prostu mniej miętowe. <laughs> Zaraz, zaraz spróbuję jeszcze raz tego niemieckiego.
Mi się wydaje, że te niemieckie jest troszeczkę bardziej miętowe. Nie wiem. Mam nadzieję, że ty będziesz miał inne odczucie i że ja się tylko mylę, ale no takie mam wrażenie. Ale jeżeli chodzi ogólnie o smak tych Desperadosów, to mojito to nie jest w ogóle moja bajka. Więc generalnie no mi w ogóle nie wchodzi te mojito i nie wiem. No i ostatnie mojito, jakie piłem, piwne, to był garaż i ono było ok wtedy. Captain Jack nie był ok, jeżeli chodzi o mojito. Tobie najbardziej wtedy smakowało. No ale Desperados mojito to nie jest coś, co do mnie przemawia. Radku, zapraszam Cię, zobacz, czy jest jakaś różnica między niemieckim a polskim Desperadosem mojito.
To niemieckie?
Deutschland.
To polskie.
Poland.
Dobra, to ja zacznę od polskiego dla odmiany. To jest coś, co mógłbym sobie sączyć przez pół dnia w słoneczku. Fajne, rześkie. A teraz niemieckie. Chociaż wiesz co? Teraz podjechał mi chemią.
Chemiczny Ali?
No, takie właśnie posmak po chwili. Nie od razu, nie? Ale po chwili.
Czyli jednak z pół dnia skróciło się do 30 minut?
No, maksymalnie. Ja obstawiam to samo. Raczej bez różnicy. Ten sam posmak. Niesympatyczny. Nie, no nie będę, nie, wiesz, nie będę szukał,
Jesteś pewien, że to jest to samo?
wiesz, na siłę różnicy.
Dziury wcale nie będziesz.
Tak. Nie, smakuje dokładnie tak samo.
Dobrze, przechodzimy do Original, czyli najprostszego Desperadosa, jaki jest. Jeszcze takie małe wyjaśnienie, czemu są tylko dwie pary tych polsko-niemieckich. Ano dlatego, że w Niemczech Desperados w ogóle nie jest popularny. Poprosiłem znajomych, Pawła i Krzysia z Inner Works Revolt. Zasadniczo oni przywieźli nam te niemieckie browary, więc można powiedzieć, że to są nasi pierwsi sponsorzy, żeby poszukali tych wszystkich Nocturno, Ice, innych wszystkich tych Desperadosów. Okazało się, że nie ma. To jest tam absolutnie niepopularne. Jeżeli chcemy te niepopularne smaki, to możemy sobie je zamówić przez internet i dowiozą nam do <laughs> najbliższego marketu, ale samo wejście tam i kupienie, to tego się po prostu nie uda. Są jeszcze tam jakieś 0%, tego w ogóle nie bierzemy pod uwagę. I był jeszcze lime, ale tego lime'a nie kupiłem nigdzie w Polsce. Zwiedziliśmy z Radkiem pół Wrocławia i po prostu nigdzie nie było. Także on sobie tutaj jest. No ale w Polsce, no niestety, nie nabyliśmy tego drogą kupna. No dobra, przechodzimy. Radku, od którego mam zacząć? Polska czy Niemcy?
Nie, Polska.
Poland. Duża butelka, to wlejemy sobie po prostu troszeczkę więcej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak smakuje oryginalny Desperados? Ja nie pamiętam tego smaku za bardzo. Ostatnio powiedziałem, że ten original Captain Jack jest podobny do prawdziwego Desperadosa. Okazuje się, że w ogóle nie jest podobny. Pomyliłem się strasznie. No dobra, to wjeżdżamy w takim razie w wyrób niemiecki.
W Niemcy. I?
I zaraz ci powiem. I jeżeli tutaj, Radku, nie będziesz czuł różnicy, to albo ze mną jest coś nie tak, albo z tobą. Zapraszam cię.
Okej, czyli teraz spróbujemy polskiego Desperadosa Original i niemieckiego też Original. Maciek twierdzi, że jest różnica, a ja będę absolutnie obiektywny i pewnie stwierdzę, że różnicy nie ma żadnej, no bo dlaczego miałaby być? No ludzie, no przecież to jest Desperados, po prostu. To w ogóle nie są moje smaki. I co? Ze mną jest coś nie tak, czy z tobą jest coś nie tak? Ja nie czuję różnicy. Ten sam produkt. Dwa różne rynki, ten sam produkt moim zdaniem. Nie ma się co, wiesz, na siłę czepiać.
To jest twój końcowy werdykt.
Tak, to jest mój końcowy werdykt. Oba są do dupy. Nie smakują mi.
No dobrze, kochani, nasz krótki test Desperadosów, Polska kontra Niemcy, dobiegł końca. Według mnie są tam delikatne różnice, według Radka nie ma. Ale
Ale mieliśmy jeszcze trzeciego sędziego, trzecią sędzinę, która stwierdziła, że różnica jest ewidentna.
że różnica jest ewidentna, więc trudno, po raz kolejny po prostu będziecie musieli <laughs> sami to spróbować, jak będziecie w Niemczech, w Polsce i tak dalej, żeby się dowiedzieć, czy ta różnica rzeczywiście istnieje, ale póki co jest 2-1 dla mnie, jeżeli chodzi o różnicę w smakach.
2 do 1, no.
To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli dotrwaliście do końca, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zapraszamy do subskrypcji kanału, ponieważ będzie tutaj o wiele, wiele więcej takich procentowych porównań. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.